Zapytaj generała Borowskiego, kim jestem. Słowa porucznik Zofii Kowalskiej spadły na stół w wojskowej stołówce w Modlinie, jak kamień do studni. Cicho, twardo, bez echa. 32 żołnierzy siedzących przy długich metalowych stołach zamarło z widelcami w powietrzu. Major Robert Zawadzki, stojący nad nią z twarzą czerwoną jak flaga alarmowa, otworzył usta, zamknął je, otworzył ponownie. Drodzy Państwo, zanim przejdziemy dalej, jeśli kochacie opowieści o naszych wielkich polskich bohaterach, zostawcie lajka i zasubskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych pełnych emocji historii. Napiszcie w komentarzach, skąd nas oglądacie. Zastanawiam się, czy nasze historie bardziej lubiane są w Polsce czy w Niemczech. A teraz wróćmy do opowieści o porucznik Zofii Kowalskiej. Potem parsknął śmiechem. Głośnym, długim, teatralnym śmiechem człowieka, który właśnie usłyszał najlepszy żart miesiąca. Co? Zawył, uderzając dłonią w blat stołu. Generała? Ty? Mała poruczniczka, która nawet nie potrafi salutować bez wahania, chce, żebym pytał generała? Wokół rozległy się śmiechy. Najpierw niepewne, potem coraz głośniejsze, jakby każdy żołnierz czekał na pozwolenie, by dołączyć do chóru. Kapitan Marek Duda, siedzący 3 miejsca dalej, uderzył pięścią w stół z rozbawienia. Młodzi szeregowcy, świeżo po szkoleniu podstawowym, chichotali nerwowo, nie rozumiejąc kontekstu, ale rozumiejąc hierarchię. Zofia siedziała nieruchomo. Miała 27 lat, 168 centymetrów wzrostu i krótkie czarne włosy ścięte w prosty, wojskowy bob. Jej oczy były ciemnozielone, jak woda w głębokim jeziorze, gdzie światło nie sięga dna. Mundur polowy był czysty, wyprasowany, bez odznaczenia poza podstawowymi. Nic w niej nie krzyczało, nic nie wzywało uwagi. Siedziała jak cień przy stole, jedząc powoli swoją zupę, jakby major w ogóle nie istniał. To właśnie ta obojętność rozjuszyła Zawadzkiego najbardziej. Major miał 42 lata, 188 centymetrów wzrostu i 95 kilogramów, z czego co najmniej 20 było nadwagą zebraną podczas 20 lat siedzenia za biurkiem w dowództwie. Krótkie, siwe włosy, twarz przekrwiona od zbyt wielu wieczorów spędzonych przy wódce i poglądy na kobiety w wojsku, które powstały gdzieś w latach 80. i nigdy nie zostały zaktualizowane. Zofia Kowalska została przydzielona do jego kompanii 3 tygodnie temu. Bez wyjaśnienia, bez briefingu, bez kontekstu. Po prostu pojawiła się pewnego poniedziałku z rozkazem przeniesienia i milczeniem, które działało na niego jak papier ścierny. Zadawał pytania.
Ignorowała go. Wydawał rozkazy. Wykonywała je bez słowa. Próbował nawiązać kontakt, rozmawiać jak dowódca z podwładnym. Odpowiadała monosylabami. I dzisiaj, gdy przy kolacji powiedział głośno, że kobiety w wojsku są tylko do papierkowej roboty, że na froncie są bezużyteczne, że prawdziwi żołnierze są mężczyznami, Zofia odłożyła łyżkę, spojrzała mu prosto w oczy i wypowiedziała te słowa. Zapytaj generała Borowskiego, kim jestem. Zawadzki pochylił się nad nią, jego oddech pachnący cebulą i tytoniem. Słuchaj uważnie, skarbie, powiedział powoli, ciągnąc każde słowo. Generałowie nie interesują się takimi jak ty. Nie znają cię, nie pamiętają cię. A jeśli myślisz, że twoje nazwisko coś znaczy, to jesteś w błędzie. Zofia podniosła wzrok. Nie gniewu, nie prowokacji, tylko czystej, lodowatej pewności. Zapytaj, powtórzyła. Zawadzki wyprostował się, mrużąc oczy. W porządku, w porządku, mała buntowniczko. 2 tygodnie aresztu za niesubordynację. I zobaczymy, czy twój generał przyjdzie cię ratować. Zofia nie drgnęła. Wstała spokojnie, odstawiła tacę, salutowała bez emocji i ruszyła w stronę wyjścia. Stołówka eksplodowała śmiechem. Ktoś zagwizdał, ktoś krzyknął, że powinna siedzieć cicho. Major Zawadzki uśmiechnął się szeroko, jakby wygrał bitwę. Nie wiedział, że właśnie podpisał koniec swojej kariery, bo w kieszeni munduru Zofii, ukryty pod podszewką, leżał telefon. Specjalny telefon. Czarny, mały, z jednym czerwonym guzikiem. I gdyby ktokolwiek w tej stołówce wiedział, co się stanie, gdy Zofia go naciśnie, nikt by się nie śmiał. Ale major Zawadzki nie wiedział trzech rzeczy. Po pierwsze, że Zofia Kowalska nie była zwykłym porucznikiem. Po drugie, że jej nazwisko w bazach wywiadu wojskowego figurowało pod kodem, który tylko 10 osób w całej Polsce znało. I po trzecie, że za 48 godzin na dziedziniec koszar w Modlinie wyląduje helikopter, który zmieni wszystko. 8 lat wcześniej, w zimnym listopadzie 2016 roku, Zofia Kowalska miała 19 lat i stała w kolejce do selekcji wywiadu wojskowego. Budynek przy ulicy Chałubińskiego w Warszawie był szary, niski, bez oznaczeń, bez flag. Miejsce, które nie istniało na mapach i nie pojawiało się w oficjalnych dokumentach. Z 73 kandydatów, którzy zgłosili się tego dnia, tylko 12 zostało zaproszonych na rozmowę. Zofia była najmłodsza i jedyną kobietą. Egzaminator, podpułkownik o zimnych niebieskich oczach, zapytał ją, dlaczego chce służyć w wywiadzie. Większość kandydatów odpowiadała o patriotyzmie, o służbie ojczyźnie, o honorze. Zofia odpowiedziała inaczej. Bo umiem znikać, powiedziała. I bo nikt nigdy nie podejrzewa, że kobieta może być niebezpieczna.
Podpułkownik zmarszczył brwi. Dlaczego miałabyś być niebezpieczna? Zofia spojrzała mu w oczy. Bo potrafię czekać, potrafię milczeć i potrafię zrobić to, czego inni się boją. Przeszła selekcję. Jako jedyna kobieta w swoim roczniku. Szkolenie było brutalne, nie fizycznie, psychicznie. Uczono ich kłamać bez mrugnięcia okiem. Uczono ich żyć pod fałszywymi nazwiskami. Uczono ich, że czasem ratowanie życia wymaga odebrania życia. Generał brygady Andrzej Borowski, szef operacyjny wywiadu, osobiście nadzorował jej szkolenie. Miał wtedy 50 lat, niski, szczupły, w okularach, z twarzą profesora, ale oczami łowcy. Zobaczył w Zofii coś, czego inni nie widzieli. Talent do niewidzialności. Pierwsza misja przyszła w 2018 roku. Ukraina, okolice Lwowa. Polski pułkownik, który sprzedawał dane NATO rosyjskiemu wywiadowi. Zofia dostała rozkaz zlokalizować, potwierdzić, wyeliminować z równania. Nie zabić, nie aresztować. Po prostu uczynić niegroźnym. Spędziła 2 tygodnie jako kelnerka w restauracji, którą pułkownik odwiedzał. Słuchała, obserwowała, zbierała informacje. W trzecim tygodniu podała mu kawę z dodatkiem, który sprawił, że stracił przytomność w taksówce. Obudził się w polskiej ambasadzie, w kajdankach, z karierą w gruzach i z perspektywą procesu. Generał Borowski wręczył jej wtedy coś, czego nigdy nie zapomniała. Mały stalowy znaczek, czarny wąż zwinięty w literę Z. Kod operacyjny, powiedział. Od teraz jesteś czarną żmiją. Bo żmija nie atakuje głośno. Żmija czeka. A gdy uderza, nikt nie widzi, skąd przyszła. Przez następne 6 lat Zofia przeprowadziła 7 operacji. Każda udana, każda niewidzialna. Serbia, Litwa, Białoruś, Syria. Miejsca, gdzie Polska miała interesy, ale nie mogła działać oficjalnie. Miejsca, gdzie jedna osoba mogła zrobić więcej niż cała jednostka. I potem, w styczniu 2024 roku, generał Borowski wezwał ją do gabinetu i powiedział coś, co zmieniło wszystko. Mamy problem w Modlinie. Ktoś sprzedaje informacje, szczegóły dotyczące rotacji NATO, harmonogramy transportów, struktury dowodzenia. Musisz tam wejść, znaleźć, kto to robi i zakończyć to. Zofia skinęła głową. A legenda? Przeniesienie dyscyplinarne. Zostaniesz zwykłym porucznikiem logistyki. Nikt nie może wiedzieć, kim jesteś. Kompletna izolacja. Generał zawahał się, a potem dodał ciszej.
I Zofia, tam jest major. Zawadzki, stary typ, trudny. Jeśli będzie problem, daj mi znać. Zofia uśmiechnęła się krótko, bez radości. Poradzę sobie. I radziła sobie. Przez 3 tygodnie słuchała, obserwowała, gromadziła dane. Zidentyfikowała 3 podejrzane osoby. Potrzebowała jeszcze tygodnia, może 2, ale major Zawadzki był problemem. Jego uwaga, jego obsesja na jej punkcie zaczęła przeszkadzać. Więc tego wieczora w stołówce Zofia podjęła decyzję zakończyć to szybko, zmusić go do eskalacji i pozwolić systemowi zrobić swoją robotę. Nacisnęła czerwony guzik w telefonie późnym wieczorem, siedząc w celi aresztu wojskowego. Wiadomość była prosta, zaszyfrowana, automatyczna. Kompromitacja operacyjna, wymagana interwencja. Odpowiedź przyszła w ciągu godziny. Przyjmuję. 48 kh. Major Robert Zawadzki siedział w swoim gabinecie, popijając kawę i czując satysfakcję. Porucznik Kowalska była w celi od 2 dni. Bez kontaktu, bez telefonu, bez pomocy, dokładnie tam, gdzie powinna być. Może teraz nauczy się szacunku. Zapukano do drzwi. Kapitan Duda wszedł z twarzą bladą jak papier. Panie majorze, zaczął niepewnie. Jest helikopter. Zawadzki zmarszczył brwi. Jaki helikopter? Wojskowy. Z Warszawy. Ląduje na dziedzińcu. I jest generał. Zawadzki podniósł się gwałtownie. Jaki generał? Nie wiem, ale ma ochronę. Grom. W żołądku Zawadzkiego coś się ścisnęło. Przeszedł do okna. Widział helikopter, ciemny, z czerwono-białymi oznakowaniami, lądujący powoli na betonowym placu. Z kabiny wysiadł mężczyzna w mundurze polowym, niski, w okularach, z gwiazdami generała brygady na kołnierzu. Za nim 4 operatorów w pełnym rynsztunku, z bronią, z okularami taktycznymi. Nie wyglądali jak ceremonialna ochrona. Wyglądali jak ludzie gotowi do akcji. Generał brygady Andrzej Borowski szedł prosto w stronę budynku administracyjnego. Jego krok był spokojny, ale każdy żołnierz na placu instynktownie wycofywał się, robiąc mu drogę. Major Zawadzki zbiegł po schodach, poprawiając mundur, próbując złapać oddech. Stanął na baczność, gdy generał wszedł do korytarza. Panie generale, nie byliśmy poinformowani o wizycie, zaczął. Borowski nie spojrzał na niego. Gdzie jest porucznik Zofia Kowalska? Zapytał cicho. Zawadzki przełknął ślinę.
W areszcie, panie generale. Za niesubordynację. Borowski zatrzymał się. Odwrócił się powoli. Jego oczy za szkłami okularów były zimne jak lód. Areszt, powtórzył. Niesubordynacja. Tak jest, odmówiła. Zaprowadź mnie do niej. Natychmiast. Zawadzki poczuł, jak pot spływa mu po plecach. Oczywiście, panie generale, ale czy mogę zapytać? Nie, przerwał Borowski. Nie możesz. Szli korytarzem w milczeniu. Zawadzki otworzył drzwi do skrzydła aresztów. Zofia siedziała na pryczy, z plecami opartymi o ścianę, czytając książkę. Gdy usłyszała kroki, podniosła wzrok. Zobaczyła generała. Wstała natychmiast, salutowała ostro, z precyzją maszyny. Panie generale. Borowski oddał salut. Spokojnie, identycznie, z szacunkiem, który generałowie rezerwują dla równych sobie, nie dla poruczników. Zawadzki zamarł. To było niemożliwe. Generałowie nie salutują pierwsi młodszym oficerom. To łamało każdą zasadę wojskowej etykiety. Czy wszystko w porządku? Zapytał Borowski, patrząc na Zofię. Tak jest, panie generale. Czy byłaś maltretowana? Nie, panie generale. Standardowa procedura. Borowski skinął głową, odwrócił się do majora. Jego twarz była spokojna, ale w głosie było coś, co sprawiało, że powietrze w korytarzu gęstniało. Majorze Zawadzki, czy wie pan, kim jest ta kobieta? Zawadzki otworzył usta. Zamknął je. Porucznik logistyki, przeniesiona. Borowski przerwał mu gestem. Podszedł bliżej. I wtedy cicho, tak cicho, że Zawadzki musiał się nachylić, by usłyszeć, wyszeptał jedno słowo. Czarna żmija. Świat Zawadzkiego zatrząsł się w posadach. To nazwisko. Ten kod. Każdy oficer wywiadu, który miał jakikolwiek dostęp do utajnionych raportów, słyszał to nazwisko. Czarna żmija. Legenda. Widmo. Kobieta, która przeprowadziła operacje, o których mówiono szeptem w zamkniętych gabinetach. Ale to było niemożliwe. To miała być legenda. Mit. Nie, nie ta drobna poruczniczka. Nie, wyszeptał Zawadzki. To niemożliwe. Borowski cofnął się o krok. Jego głos był teraz głośniejszy, oficjalny, przeznaczony dla wszystkich w korytarzu. Porucznik Zofia od 8 lat pracowała w wywiadzie wojskowym. Brała udział w 7 tajnych operacjach na specjalnych frontach, dzięki którym setki młodych polskich żołnierzy mogły wrócić do domów. Trzykrotnie została odznaczona medalem najwyższej zasługi. Wszystkie wyróżnienia pozostają tajne. Znajduje się tutaj ze względu na misję, o której nie znacie szczegółów i których nigdy nie poznacie. Zawadzki poczuł, jak drżą mu kolana. Panie komandorze, ja Nie wiedziałem. Tak, właśnie tak przerwał mu Borowski. Nie wiedzieliście, ale zakładaliście, oceniliście człowieka po płci. Uznaliście, że skoro kobieta, to można ją poniżyć, potraktować jak kogoś, kto nadaje się tylko do gotowania w domu. A myliliście się. Myśleliście, że to pozostanie bez konsekwencji. I przez takie idiotyczne założenia, panie majorze, nasza wielka Polska traci swoich najlepszych wojowników. Odwrócił się do Zofii. Czy chce pani kontynuować misję? Zofia skinęła głową. Tak jest, panie generale. Jeszcze tydzień. W takim razie oficjalnie pani zwalniam z aresztu. Przepraszam za przeszkodę. Zawadzki stał jak skamieniały. Panie generale, czy mogę przeprosić? Borowski spojrzał na niego długo. Nie mnie powinien pan przepraszać. Zawadzki odwrócił się do Zofii. Jego ręce drżały. Porucznik Kowalska, ja głęboko przepraszam. Nie miałem pojęcia. Zofia patrzyła na niego bez wyrazu. Przyjęte, powiedziała sucho. Borowski wyjął z kieszeni dokument. Major Zawadzki, z dniem dzisiejszym otrzymuje pan rozkaz przeniesienia do jednostki logistycznej w Szczecinie. Skutek natychmiastowy. Raport z pańskiego postępowania zostanie przekazany do komisji dyscyplinarnej. Szczegóły zadania porucznik Kowalskiej pozostają utajnione. Czy to jasne? Tak jest, panie generale, wyszeptał Zawadzki. Możecie państwo odejść. Zawadzki wyszedł z korytarza jak zombie. Jego kariera, jego pewność siebie, wszystko, co budował przez 20 lat, rozpadło się w ciągu 5 minut. Tydzień później, o 3:00 nad ranem, Zofia Kowalska stała w ciemnym magazynie przy jednostce w Modlinie. Przed nią klęczał kapitan łączności Wojciech Baran, z rękami związanymi za plecami i oczami pełnymi przerażenia. Obok niej stało dwóch operatorów GROM, bez nazwisk, bez oznaczeń, cisi jak duchy. Zofia trzymała w ręku laptop. Na ekranie świeciły się logi komunikacji. Dane NATO, harmonogramy, współrzędne. Wszystko wysyłane przez szyfrowany kanał na serwer w Kaliningradzie. Kapitan Baran próbował się tłumaczyć, płakał, błagał. Mówił o długach, o rodzinie, o tym, że nie miał wyboru. Zofia słuchała w milczeniu. Potem powiedziała jedno pytanie. Kim jestem? Baran spojrzał na nią przez łzy. Nie, nie rozumiem. Zofia pochyliła się bliżej. Jej głos był cichy, spokojny, lodowaty. Jestem czarną żmiją i zapomniałeś, kto pilnuje tego kraju.
Baran zamarł. Nazwa, która do tej pory była legendą, teraz miała twarz. I tę twarz zapamiętał na zawsze. Operatorzy GROM wyprowadzili go w ciszy. Zofia została sama w magazynie, wyjęła telefon, wysłała zaszyfrowany raport. Misja zakończona, cel zneutralizowany. Powrót do bazy. Odpowiedź przyszła po minucie. Dobra robota, żmijo, wracaj do domu. Zofia wyłączyła telefon. Wyszła z magazynu do zimnego świtu. Modlin wyglądał spokojnie, szaro, zwyczajnie, jak każda polska koszary. Nikt nie wiedział, że przez ostatnie 4 tygodnie stąpał po terenie, który był polem bitwy, niewidzialnej bitwy. Wróciła do swojej kwatery, usiadła na łóżku i wyjęła starą fotografię. Miała na niej 19 lat, stała w szeregu z innymi kandydatami do wywiadu. Młoda, niepewna, pełna nadziei. Teraz miała 27 lat. 7 operacji za sobą, 7 zwycięstw. I niezliczoną ilość wrogów, którzy nigdy nie dowiedzieli się, kto ich pokonał. Dotknęła miejsca na lewym nadgarstku, gdzie pod skórą była cienka blizna w kształcie litery S. Pamiątka po misji w Syrii, gdy musiała uwolnić się z kajdanek, używając ostrza ukrytego w pasku. Blizna, której nikt nigdy nie widział, bo Zofia zawsze nosiła długie rękawy. Żmije są cierpliwe, pomyślała. Żmije czekają. A gdy nadchodzi czas, uderzają bez ostrzeżenia. Położyła się na łóżku, patrząc w sufit. Za oknem słońce wschodziło nad Wisłą. Nowy dzień. Nowa misja. Kiedyś, gdzieś. Nowe nazwisko, nowa twarz, nowa legenda. Bo czarna żmija nigdy nie umierała. Tylko zmieniała skórę i wracała silniejsza. I gdzieś, w Warszawie, w zamkniętym gabinecie bez okien, generał Andrzej Borowski zamknął teczkę z napisem Operacja Modlin zakończona. Uśmiechnął się krótko. Dobrze, Zofia, szepnął do pustego pokoju. Bardzo dobrze. Odłożył teczkę do sejfu i wyłączył światło. Bo niektóre zwycięstwa nie potrzebują fanfar, potrzebują tylko ciszy i ludzi, którzy potrafią w niej działać. Jeśli ta historia cię poruszyła, zostaw like i subskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych historii o polskich bohaterach, którzy służą w cieniu. Napisz w komentarzach, skąd nas oglądasz. Czy znasz kogoś, kto służył w jednostkach specjalnych? A jeśli chcesz zobaczyć więcej takich historii, kliknij dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o nowych filmach.